To bardzo dobry program, który rozpoczęliśmy w dwa tysiące czternastym roku. Dzięki temu kolejna nasza Ochotnicza Straż Pożarna otrzyma samochód, który jest przede wszystkim w bardzo dobrym stanie, a jednocześnie sprawdzony w warunkach bojowych. Myślę, że te porozumienie, które zostało dzisiaj podpisane, to jest konsekwencją oczywiście porozumienia z dwa tysiące trzynastego roku, jest też kontynuacją kolejnych doposażeń dla naszych ochotników. Zostały nam jeszcze tak naprawdę dwie straże pożarne, które wymagają dofinansowania. To jest Straż Pożarna w Wiśle Wielkiej i Straż Pożarna w Jankowicach. Więc tak naprawdę proszę zobaczyć, że przez ostatnie lata doprowadziliśmy do tego, że stan techniczny naszych, naszych strażaków, którzy są tak naprawdę bardzo, bardzo pomocni we wszystkich akcjach, nie tylko w gaszeniu pożarów, ale przede wszystkim w działaniach związanych z bezpieczeństwem na drogach, ale również bezpieczeństwem przeciwpowodziowym i również w zakresie zabezpieczenia różnego rodzaju działań związanych z działaniami promocyjnymi, daje tak naprawdę po, poważny efekt i poważne wyzwania jeszcze na lata następne. Bardzo dziękuję komendantowi powiatowemu, dziękuję generałowi za to, że w dalszym ciągu jest możliwość kontynuowania tego programu i daje to też w kolejnych latach możliwość na to, aby te dwie straże pożarne, o których wspomniałem, również miały nowoczesny sprzęt.
Te trzysta pięćdziesiąt tysięcy, które otrzymamy z gminy Pszczyna, z całą pewnością pomoże w montażu finansowym na zakup średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Ja z tej współpracy cieszę się podwójnie i jako komendant Państwowej Straży Pożarnej, i jako mieszkaniec gminy Pszczyna. Pojazdy oczywiście nie są wyeksploatowane, są w dobrym stanie technicznym i z całą pewnością w jednostkach ochotniczych straży pożarnych posłużą jeszcze przez wiele lat.
Samochód ratowniczo-gaśniczy został przekazany w dwa tysiące osiemnastym roku z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej z Pszczyny. No jak widać, służy do dnia dzisiejszego i myślę, że jeszcze długo, długo nam posłuży. Samochody, które są przekazywane na rzecz jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu pszczyńskiego, są przekazywane z Komendy Powiatowej. Jest to samochód niewyeksploatowany, sprawdzony w działaniach, przystosowany do dalszych działań w terenie przez jednostki O S P z gminy Pszczyna. Samochód jest wykorzystywany przy każdej akcji, do której jest potrzeba. Jest dysponowany przez stanowisko kierowania komendanta powiatowego. Może się zdarzyć, że za chwilę na, z, zacznie syrena u nas wyć i będzie potrzeba wykorzystania tego samochodu. Nie, nie znamy dnia ani godziny. Jest wykorzystywany w działaniach, które jest potrzebny.